No mamy przecież różne szafy w domu, a ty bezczelnie się pytasz, do jakiej szafy. No teraz latasz jak jakiś głupi. Weź się ogarnij. Tutaj gdzieś tutaj nie latają. Jak chcesz grać, to idź do... No weź się nie przewalaj, bo pogotowia nie chcę wzywać. A właśnie tabletę mam ci to tak. Boże, słuchawki. No teraz się ogarnij, a nie kurde jakiegoś bydła udajesz. Nie drzyj się na mnie, jestem starsza i masz mnie słuchać, mama mówiła. Jak nie wezmę policję zaraz. No nie rób tą klamką, bo wyjdzie i nie wejdziesz. No właśnie, rób, nie będziesz mógł do mnie wejdziesz. A jak policja jest inna niż karetka, nie wiesz jeszcze o tym, kurde, załóż to normalnie. Weź się umył chociaż, nie wiem, rysowałbyś. No idź, kurde, sami mnie nie wzywaj, rozumiesz?
Ej, ale teraz dźwięk nagrywasz.
Gościu, i zostaw tą
No nagrywam, nagrywam.
Ja nie zostaw to!
Teraz głosem.
Ja nie, jaki debil, no zostaw to! No nie rzucaj zabawkami, debilu, bo zaraz wezmę pistolet normalnie! Albo ci przez okno wyrzucę! Tego się jeszcze ryjesz, no kurde, za mało ci powiedziałam! Zaraz będę mieć! No z czego się śmiejesz? Powiedziałam z tego, że tak
Jaki bulwers.
To idź i nie mów mi nic, bo ja mam dosyć ciebie, wołasz mnie po 50 razy dziennie, nawet więcej. Sobie pójdę gdzieś i mnie nie będzie, o. No. No i jaka kość. Wróciłam.
Ja to nagrałem! Ja to nagrałem! <laughs>
Teraz.
Ale to było śmieszne. Było lepsze od tamtego.
No, ale ja to nagrałem. Dobra, no to jakieś pozdrowienia może teraz.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy oglądają.
Pozdrawiam cię Pistakowej.
Tyle?
Tak.
Dobra, no to ja też pozdrawiam team cały Hellgame, EWRMT2 i zapraszam na wbijanie do tego i tego serwera, no to nara.